Norwegia. Ja chciałem uchwycić fiordy z góry, ale kurczę, nie mam jak za bardzo. Lądujemy w Alesund.
Please sit down, sir.
Za chwilkę będziemy odbierać bagaż. Pokażę wam taką ciekawostkę, tylko nie chcę ludzi nagrywać. Największy napis po polsku. Polacy w Norwegii robią piękne statki. <laughs> dziewięćdziesiąt procent załogi w stoczniach to Polacy są. I na taki prawdopodobnie podobny na supplier prawdopodobnie jadę. Wybrałem trochę gotówki, w razie czego no jednak jak zostaję tutaj przez kilka dni, to warto mieć, zwłaszcza że prawdopodobnie będę płynął promem, nie wiem, czy tam można płacić kartą. To pokażę wam, jak te korony wyglądają norweskie. Są dwusetki i tutaj jakieś pięćsetki. Ło, kobieta.
Pokazuję to, ponieważ ten pan, który nosi właśnie te sandały, skarpety, to Norweg. A tak, tak wiele osób pisze głupie komentarze typu, że tylko Polaków po tym poznasz. Nie, to guzik, prawda. Ludzie na całym świecie chodzą tak, tak się ubierają, jak ktoś nie ma gustu. No zobaczcie, jaka ładna mapka. Swoją drogą musiałem... Tak, my jesteśmy teraz tutaj, Vigra. I będziemy jechać, e, będziemy jechać do, do Alesund. E, tam mamy... Dobrze mówię, nie, przepraszam, będziemy jechać tutaj do... Tu, do Orsta. Tu będziemy jechać. A bo jak się nie mylę, to jutro, a stocznia jest chyba gdzieś w tej okolicy. Będziemy chyba płynąć promem. Mówię chyba, chyba, dlatego że no pewny nie jest, pewien nie jestem. E, najlepsze jest to, że okazało się, że nie mają samochodu z, z G P S-em. Trochę się wkurzyłem, ponieważ no, zależało mi na to, żebym był z G P S-em, pogadałem z nimi trochę i w ramach przeprosin, znaczy ten samochód, który miałem zarezerwowany, nie miał G P S-a, a nie mieli też G P S-a takiego do wynajęcia osobno. Ale pogadałem z nimi, pogadałem, okazałem swoje rozczarowanie i dali mi zamiast takiego malutkiego samochodu, dali mi Toyotę Prius, która już ma wbudowany G P S, e, i to w tej samej cenie, w ramach rekompensaty. To czasami wystarczy się ładnie uśmiechnąć, pogadać i jest, i jest dobrze. A my teraz idziemy szukać samochodu. W drodze na parking zobaczcie, jaką reklamę znalazłem. Alesund Gdańsk, we wtorki, czwartki i soboty. <laughs> Mówiłem, tutaj bardzo dużo Polaków pracuje w stoczniach. I może nie wiem, czy będzie mi dane takie coś nagrać, no raczej nie, bo w stoczni chyba nie będę nagrywał, ale bardzo często właśnie napisy w stoczniach są po angielsku, po norwesku i po polsku. Znalazłem nasz samochodzik. To jest ta hybrydowa Toyota Prius. Jechałem kiedyś takim samochodem, znaczy nie kierowałem, tylko to była taksówka. Ciekaw jestem, jak się tym, jak się tym jeździ. A, to ja. To pokażmy jeszcze w środku, jak ten samochód wygląda, jak nie ma tego hałasu od wiatru. Nie wiem, czy tutaj to będzie widać. Tutaj za chwilkę włączymy G P S-a. Mam nadzieję, że po angielsku będzie. To tu mamy. Dobra. No to tyle. Opanowujemy sprzęta teraz. G P S włączony i przyznam się, że bardzo...
Take the next right.
Dobrze. E, bardzo przyjemnie się jedzie tym samochodem. Jest e, niezwykle cichy.
Take the next right. Drive for fifteen kilometers.
Po Norwegii jeździ się bardzo powoli. Jeżeli jest ograniczenie do sześćdziesięciu, to lepiej jedźcie sześćdziesiąt. Dlatego, że tutaj nawet za nieznaczne przekroczenie prędkości można trafić do więzienia. Nie tylko mandat zapłacić ogromny, ale też trafić właśnie do więzienia.
Jak mawiałem, śpiesz się powoli i tu lepiej to respektować. Ja będę raczej mało tak zjazdy nagrywał. E, postaram się bardziej, nie wiem, zatrzymać gdzieś na chwilkę e, i wtedy coś nagrać. Chyba że będzie bardzo wietrznie, to z samochodu wtedy. Może jednak od czasu do czasu chwycę za kamerę, ponieważ naprawdę pięknie tutaj wygląda. Zawsze lubiłem jeździć po, e, e, po Norwegii. Co do samochodu, gdyby nie był taki brzydki, to przyznam, że rozważyłbym jego kupno. Ale o, strasznie wygląda na zewnątrz. Też w Norwegii mają dosłownie tysiące takich tuneli pod fiordami. Ewentualnie jeżeli jest zbyt głęboki fiord, zbyt głęboko jest na, na taki tunel, to preferują wtedy promy. Jesteśmy teraz w najniższym punkcie i to jest tak głęboko, że aż daje się odczuć różnicę, ten, różnicę ciśnień. Tak w samolocie przytyka uszy. I to jest tak, że jak zjeżdżacie, to macie jeden pas do, dypozy- do dyspozycji, a jak wjeżdżacie pod górkę, to macie, to są dwa. I od czasu do czasu są takie znaki pokazujące, yy, jaka jest odległość przed wami i za wami. Czyli na przykład jak wjechaliśmy, tam to po chwili pokazywało, pokazywało mi, że trzy kilometry do przodu, a kilometr do tyłu. I to jest po to, abyście chcieli się ewakuować, żebyście zobaczyli, jaka jest najkrótsza trasa. Mamy pierwsze miasteczko. Chyba dwa największe miasta w Norwegii to Oslo i Bergen, jak się nie mylę. Ale piękna pogoda mi się trafiła, dlatego że zazwyczaj w Norwegii jest bardzo pochmurnie, deszczowo i wietrznie, zimno, <laughs> czyli same takie wszystko to, czego nie lubimy. A dzisiaj jest ślicznie. Jakby taka pogoda była tutaj częściej, to sam bym pomyślał o tym z Agnieszką, czy, czy może tutaj do Norwegii się nie przeprowadzić. Bo przyznam, że też czasami bierzemy to pod uwagę, ale największym minusem jest właśnie to, że jest tutaj zimno. Bajkowo. Przed nami kolejny tunel, to już jest trzeci w ciągu kilku minut. O, ale jaki króciutki. <laughs> Wszędzie woda, coś niesamowitego. Pod pewnymi względami przypomina to Miami, tam też jest, tam też wszędzie są jachty i mnóstwo wody. Znaczy no woda, jachty, kanały, tylko że pogoda ładniejsza i palmy.
Enter the roundabout, take the second exit.
Mnóstwo rondek tutaj mają.
Take the second exit.
O, to teraz na Bergen jedziemy.
Prepare to go over the roundabout after nine hundred meters.
No zobaczcie, jaki piękny widok zza okna. W takim miejscu mieszkać, co? Z widokiem na, na wodę jakąś. No dobra, słuchajcie, padło magiczne słowo. <laughs> Prepare to take a ferry, czyli trzeba wziąć prom. Myślałem, że mnie to jednak ominie, no ale nie ma, nie ma tak dobrze. Ja nie lubię brać promu, bo jak się ma pecha, to się długo czeka i tak dalej. Ale mam nadzieję, że ja pecha nie będę miał. No przynajmniej nagram wam, jak wygląda na takim, na takim promie tutaj w Norwegii. Ups. Chyba tutaj muszę stanąć, mi się wydaje. Taka kolejka na prom? Masakra. Kurczę, to ja wybrałem trzy tysiące koron, bo nie wiedziałem, ile taki prom może kosztować, a za prom zapłaciłem tylko siedemdziesiąt siedem koron, więc zostanie mi nadwyżka, ale wydaje mi się, że zawsze warto mieć w domu. Na przykład mam przy sobie dolary, jeszcze mam też mam euro i tam będę miał korony i te, te trzy waluty chyba ich nie będę nigdy wymieniał na złotówki, ty zostawię sobie, żeby zawsze przy sobie mieć, jak na jakiś projekt jadę. Jesteśmy już na promie. Nie nagrywałem, jak wjeżdżam, dlatego że trzeba być bardzo ostrożnym, żeby czegoś głupiego tutaj nie zrobić. Jest, wjecha-, jeszcze musiałem na takie pięterko wjechać, dosyć stromo było, a za chwilkę wyjdę na zewnątrz i, i nagram, jak tutaj wygląda na promie i coś sobie zjem. Jeszcze raz pokażę tą, tą Toyotę. Może aż taka strasznie brzydka nie jest, no ale no nie, nie podoba mi się. A tutaj ten prom odpływa, czy to my odpływamy? O, my odpływamy już. Bardzo sprawnie, sprawnie to poszło. Doprawdy ślicznie tutaj. Wydaje mi się, że jakbym Agnieszkę zabrał do Norwegii, to by mogła zmienić zdanie. Może chciałaby tu zamieszkać.
Większość osób pozostała w samochodach, a to oznacza, że prawdopodobnie e, ta, e, będziemy płynąć dosyć krótko. Dlatego trochę boję się pójść do, do restauracji, żeby sobie coś zamówić, żeby się nie okazało, że nie zdążę zjeść.
For further information, follow the safety information on screens or illustration charts. We wish you a pleasant trip.
Ślicznie, co nie? Żadne miasta nie mogą się równać pięknie przyrody. Dobra, schodzę, jednak coś chyba zjemy. Zapytam się tutaj najwyżej. Ile czasu mamy? E, Będziemy płynąć dwadzieścia minut, dlatego wziąłem sobie kolę i hot doga. I widok przez okno jeszcze raz. No dobra, zabiłem pierwszy głód i będę wracał do samochodu. Jakby ktoś pytał, to ten hot dog z kolą kosztował sześćdziesiąt koron, czyli troszkę mniej tylko od tego promu. Tutaj naciśniemy.